Witam. Dzisiaj krótki, ale jakże ważny film na temat zbierania deszczówki. Wiadomo, jaki czasem bywa problem z wodą w lato, więc zapewnienie sobie dodatkowego źródła wody jest niezwykle ważne na działce. W związku ze swoim lekko kwaśnym odczynem deszczówki używam do podlewania roślin kwasolubnych, takich jak borówki, azalie czy hortensje. Właśnie przystępuję do montażu dwóch zbiorników na deszczówkę po 200 litrów każdy. Zbiorniki, jak i akcesoria do nich zakupione były w zeszłym roku w Jula i cały poprzedni sezon ich używałem. W pierwszej kolejności muszę zdemontować normalną rynnę, żeby w jej miejscu wstawić krótką rurę, przejściówkę pasującą mi do pierwszej beczki, która jest u mnie zbiornikiem głównym. W zbiorniku głównym mam zamontowany kranik pod konewkę. Ustawiony on jest na podwyższeniu, tak aby konewka tam pasowała. Choć jest to tylko pomocnicza opcja, bo większość podlewania odbywa się przy pomocy specjalnej pompy wstawionej do beczki. Na zbiornik główny zakładam siatkę z bardzo drobnymi oczkami do zabezpieczenia przed dostawaniem się brudów do środka. Zarówno na zbiornik główny, jak i dodatkowy zakładam pokrywy. W przypadku zbiornika głównego konieczne jest wycięcie dziury na rynnę, która dość łatwo się wycina, bo pokrywa ma gotowy wyrys pod to przygotowany. Następnie przy pomocy krótkiego odcinka węża ogrodowego łączę zbiornik główny ze zbiornikiem pomocniczym. W momencie wypełnienia zbiornika głównego zaczyna przelewać się do drugiego zbiornika pomocniczego. I tak to wygląda. Następnie montuję dłuższy kawałek węża, który w momencie wypełnienia drugiego zbiornika pomocniczego odprowadza mi po prostu nadmiar wody. Tak to wygląda od środka. Tędy woda dostaje się do zbiornika pomocniczego, a tędy wydostaje się nadmiar wody. Pokrywy mają zabezpieczenia w postaci blokady, tak żeby podczas wiatru nam nie odleciały. Krótki wąż łączący zbiornik główny z pomocniczym mam zabezpieczony silikonem na stałe.
Natomiast długi wąż odprowadzający nadmiar wody zabezpieczam silikonem, ponieważ na potrzeby przechowywania w zimę rozłączyłem go, więc teraz zabezpieczę go na nowo i gotowe. Uprzedzając Wasze pytania na temat pompy, to jeszcze odcinki na temat deszczówki będą, więc jak tylko beczki napełnią się wodą, to myślę, że zrobimy sobie kolejny odcinek odnośnie właśnie pompy, którą używam. Tak więc czekajcie cierpliwie. Oczywiście jeśli ten filmik się podobał, no to zostawcie mi kciuk w górę, komentarz mile widziany. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Pozdrawiam i do usłyszenia.